Prime Minister Ciolacu, dear Marcel, uh, it is uh, great uh, to welcome you here at
Panie premierze, szanowna pani marszałek, miło mi powitać państwa w NATO. Od ponad dwudziestu lat Rumunia jest wiernym i oddanym sojusznikiem. Inwestuje w obronność ponad dwa procent, a teraz już chyba dwa i pół procent swojego P K B.
more than two percent, I believe it's now getting to two point five percent of your G D P on defense. You host one of NATO's multinational battle groups.
Jest gospodarzem jednej z wielonarodowych grup bojowych NATO, a ponadto jej żołnierze wnoszą istotny wkład w misje, zwłaszcza w Kosowie, ale także w Iraku i innych miejscach.
In addition, your soldiers make a vital to NATO missions, particularly in Kosovo, but also in Iraq and also in other places.
Tak więc Rumunia nie tylko wzmacnia bezpieczeństwo na wschodniej flance NATO, ale także daleko poza nią.
So Romania is not only strengthening security on NATO's eastern flank, but also far beyond.
Dziś omawiamy znaczenie zapewnienia stałego wsparcia Ukrainie. Rumunia jest zdecydowanym przyjacielem Ukrainy, zapewniając jej bardzo potrzebną pomoc wojskową, w tym system Patriot, który wspiera krytyczną obronę powietrzną.
Today, we discussed the importance of providing continued support to Ukraine.
Podpisaliście także dziesięcioletnią umowę o bezpieczeństwie z Ukrainą, co podkreśla niezłomny charakter waszego wsparcia w NATO.
Romania has been a firm friend of Ukraine, providing much-needed military aid, including a Patriot system that supports critical air defense. You have also signed a ten-year security agreement with Ukraine, underlying the steadfast nature of your support. At NATO, we are working at pace to deliver on the commitments made at the Washington summit.
Pracujemy u podstaw, aby wywiązać się ze zobowiązań podjętych na szczycie w Waszyngtonie, a wsparcie dla Ukrainy jest tak samo ważne jak zawsze, zwłaszcza gdy widzimy niebezpieczny rozwój wojny z wojskami z Korei Północnej walczącymi u boku Rosji przeciwko Ukrainie.
And support for Ukraine is as important as ever, not least as we see the dangerous expansion of the war, with North Korean troops fighting alongside Russia against Ukraine. This comes on top of the supply of ammunition that North Korea provides, the drones from Iran, and the dual-use goods supplied by China, all of which fuel Russia's war machine.
Do tego dochodzą dostawy amunicji z Korei Północnej, drony z Iranu i towary podwójnego zastosowania z Chin, które napędzają rosyjską machinę wojenną. Widzimy, jak ta wojna ilustruje, że nasze bezpieczeństwo jest naprawdę globalne. Ponadto wojna Rosji uwypukliła potrzebę solidnej obrony powietrznej, która pozostaje priorytetem.
We see how this war illustrates that our security is truly global. In addition, Russia's war has underscored the need for robust air defenses, and these, these remain a priority. So today, we also spoke about ways in which allies are working together to keep Romania's airspace safe.
Dlatego dzisiaj rozmawialiśmy również o sposobach współpracy na rzecz zapewnienia bezpieczeństwa przestrzeni powietrznej Rumunii.
Repeated incursions of Russian drones and missiles into NATO airspace are reckless, are dangerous, and are unacceptable.
Powtarzające się wtargnięcia rosyjskich dronów i pocisków rakietowych w przestrzeń powietrzną NATO są lekkomyślne, niebezpieczne i niedopuszczalne.
NATO has already reinforced its air defenses on its eastern flank.
NATO wzmocniło już swoją obronę powietrzną na wschodniej flance, a sojusznicy nabywają setki myśliwców piątej generacji.
Allies, as we speak, are acquiring hundreds of fifth-generation fighters.
Mogę panu powiedzieć, panie premierze, że NATO bardzo poważnie traktuje bezpieczeństwo w regionie Morza Czarnego.
I can tell you, NATO takes security in the Black Sea region very seriously.
Jesteśmy gotowi zapewnić ochronę i obronę każdemu sojusznikowi.
We stand ready to provide and to protect and defend every ally.
Jeszcze raz bardzo dziękuję za wizytę.
Again, Marcel, thank you so very much for visiting.
Am avut astăzi o întrevedere foarte bună cu secretarul general NATO, domnul Mark Rutte.
Zapraszam do nas. Odbyłem bardzo owocne spotkanie z sekretarzem generalnym NATO, panem Markiem Rutte, i zapewniłem go podczas tego pierwszego spotkania z rumuńskim urzędnikiem o pełnym poparciu mojego rządu i moim osobistym dla wypełnienia jego ważnego mandatu.
Acestei prime întâlniri român, întregul guvernului pe care și al meu personal pentru îndeplinirea mandatului său.
Czułem, że wspiera nas od pierwszych chwil swojej kadencji, kiedy złożył zdecydowane oświadczenie o poparciu dla Rumunii w kontekście incydentu z rosyjskimi dronami, który miał miejsce w październiku, i chciałbym za to podziękować.
Am simțit solidaritatea domnului Rutte din primele clipe ale mandatului, când a dat o declarație fermă de sprijin pentru România în contextul incidentului cu dronele rusești din luna octombrie. Și mulțumesc pentru acest lucru. România și poporul român au un atașament profund față de valorile euroatlantice.
Rumunia i naród rumuński zamanifestowali głębokie przywiązanie do wartości euroatlantyckich.
NATO și relația transatlantică Statele Unite și Uniunea Europeană sunt pilonii pe care ne clădim securitatea și apărarea.
NATO i transatlantyckie relacje między Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską stanowią filary, na których opieramy nasze bezpieczeństwo i obronę.
De douăzeci de ani, societatea românească s-a dezvoltat și a prosperat în spatele scutului NATO, care asigură României cele mai solide garanții de securitate din istoria sa.
Przez ostatnich dwadzieścia lat rumuńskie społeczeństwo rozwijało się i prosperowało za tarczą NATO, która zapewnia Rumunii najwyższe gwarancje bezpieczeństwa w jej historii. Dlatego jesteśmy gotowi przyczynić się do wzmocnienia sojuszu i utrzymania jak najsilniejszych relacji transatlantyckich.
De aceea suntem pregătiți să contribuim la întărirea alianței și la menținerea unei relații transatlantice cât mai solide.
Teraz staje się to jeszcze ważniejsze, biorąc pod uwagę niezwykle skomplikowany kontekst bezpieczeństwa, z jakim mamy do czynienia.
Este cu atât mai important să facem acest lucru, având în vedere că ne confruntăm cu un context de securitate extrem de complicat. Federația Rusă a ales să devină cea mai mare amenințare la adresa NATO. Rusia a readus războiul în Europa, chiar la granițele României, iar acest lucru a crescut nivelul de preocupare în rândul cetățenilor noștri.
Federacja Rosyjska postanowiła stać się największym zagrożeniem dla NATO. Rosja sprowadziła wojnę z powrotem do Europy, tuż przy granicach Rumunii, co zwiększyło poziom zaniepokojenia wśród rumuńskich obywateli.
De aceea suntem aici, în sediul NATO, umăr la umăr, pentru a da un mesaj puternic că românii sunt în siguranță și stabilitate.
Dlatego jesteśmy tutaj, w kwaterze głównej NATO, ramię w ramię, aby wysłać silny sygnał, że Rumuni żyją w bezpieczeństwie i stabilności. Rumunia jest częścią NATO. Sojusz utrzymuje stałą obecność w Rumunii, co stanowi zapewnienie, że każdy centymetr naszego terytorium jest w pełni chroniony.
România face parte din NATO, alianța are o prezență consistentă în România, iar acesta este garanția că fiecare centimetru al teritoriului nostru este apărat pe deplin. Împărtășesc pe deplin viziunea domnului Rutte că nicio țară nu poate răspunde de una singură amenințărilor de securitate.
W pełni podzielam pogląd pana Rutte, że żaden kraj nie jest w stanie samodzielnie reagować na zagrożenia bezpieczeństwa. Fakt, że razem jesteśmy silniejsi, jest rzeczywistością, a nie tylko sloganem.
Faptul că suntem mai puternici împreună este o realitate, nu doar un slogan.
Właśnie dlatego przekazuję sekretarzowi generalnemu wdzięczność Rumunii wobec państw sojuszniczych, które wspierają nas w sposób szczególny, a także wobec NATO jako organizacji, która przyjęła środki dedykowane Rumunii w obszarze obrony lądowej i powietrznej.
Tocmai de aceea am transmis domnului secretar general recunoștința României față de aliații care ne sprijină concret, cât și față de NATO, care a adoptat măsuri dedicate României în Apărării terestre și aeriene. Avem o prezență militară aliată consistentă în România, care am solicitat domnului secretar general să sprijine suplimentarea și întărirea acestei prezențe, dar și consolidarea posturii NATO pe flanca est la Marea Neagră.
Skorzystaliśmy na znaczącej obecności wojskowej Sojuszu w Rumunii. Niemniej jednak poprosiłem sekretarza generalnego o uzupełnienie i wzmocnienie tej obecności, a także o wzmocnienie postawy NATO na wschodniej flance nad Morzem Czarnym.
Un astfel de demers este indispensabil pentru descurajarea credibilă a amenințărilor rusești.
Takie podejście ma pierwszorzędne znaczenie dla odstraszania rosyjskich zagrożeń w wiarygodny sposób.
De altfel, încălcările spațiului aerian aliat și postura agresivă a Rusiei din Marea Neagră arată cât de important este să creștem efectivele în zonă și să oferim un răspuns solidar și unitar al alianței. În acest context, i-am transmis domnului secretar general că România înțelege și respectă angajamentele de dezvoltare a aliați și partenerii noștri.
Rzeczywiście, naruszenia przestrzeni powietrznej Sojuszu w związku z agresywną postawą Rosji w regionie Morza Czarnego pokazują, jak ważne jest zwiększenie liczby żołnierzy w tym regionie i zapewnienie zjednoczonej odpowiedzi Sojuszu.
Am alocat deja doi virgulă cinci la sută pentru apărare în acest an și vom continua să menținem prioritare și în perioada investițiile în apărare.
W tym kontekście przekazałem sekretarzowi generalnemu, że Rumunia rozumie i przestrzega już podjętych zobowiązań.
L-am informat totodată despre faptul că în cursul acestei săptămâni vom semna cu partea americană scrisoarea de acceptare pentru programul de achiziționare a treizeci și două de avioane F treizeci și cinci din ultima generație.
Solidaryzując się z naszymi sojusznikami i partnerami, przeznaczyliśmy już dwa i pół procent P K B na obronność w tym roku i będziemy nadal traktować priorytetowo inwestycje związane z obronnością w nadchodzących latach.
Vom continua să investim sume importante în modernizarea armatei, pentru că vrem ca România să proveze prin fapte concrete că este un aliat de încredere și un furnizor de securitate în regiune și dincolo de aceasta.
Poinformowałem również sekretarza generalnego, że w tym tygodniu podpiszemy list ze Stanami Zjednoczonymi w sprawie programu mającego na celu zakup samolotów nowej generacji F trzydzieści pięć.
Domnule secretar general, războiul Rusiei împotriva Ucrainei este o tragedie care se desfășoară la granițele noastre. România a susținut fără rezerve lupta legitimă a Ucrainei împotriva agresiunii ruse și pentru apărarea independenței, suveranității și integrității sale teritoriale. Vom continua să acordăm un sprijin multidimensional Ucrainei. Donația sistemului și pregătirea în România a piloților ucrainieni alături de cei români și aliați pe avioanele F șaisprezece sunt doar câteva elemente care demonstrează amploarea asistenței noastre.
Będziemy nadal inwestować znaczące kwoty w modernizację naszej armii, ponieważ chcemy, aby Rumunia udowodniła poprzez wymierne działania, że jest wiarygodnym sojusznikiem i dostawcą bezpieczeństwa w naszym regionie i poza nim. Panie sekretarzu, rosyjska wojna przeciwko Ukrainie to tragedia rozgrywająca się u naszych granic.
Dar în același timp, trebuie să fim atenți la Republica Moldova, care este partenerul nostru cel mai afectat de războiul pe Ucraina.
Rumunia całym sercem wspiera Ukrainę. Uzasadniona jest walka Ukrainy przeciwko rosyjskiej agresji, obrona własnej niezależnej suwerenności i integralności terytorialnej.
Am fost recent martorii încercării de a deturna parcursul european al Republicii Moldova.
Będziemy nadal udzielać Ukrainie wieloaspektowego wsparcia.
Avem obligația de a sprijini Chișinăul și ne dorim să putem contribui împreună la acest efort.
Przekazanie systemu Patriot i szkolenie ukraińskich pilotów w Rumunii wraz z rumuńskimi i sojuszniczymi pilotami na samolotach F szesnaście to tylko kilka przykładów, które pokazują skalę naszego wsparcia.
În concluzie, România este o țară sigură și securitate garantată de NATO, care se poate dezvolta economic și social.
Jednocześnie musimy zwrócić należytą uwagę na sytuację w Republice Mołdawii, ponieważ jest to nasz partner najbardziej dotknięty wojną.
În fața tuturor amenințărilor, NATO a devenit mai puternică și mai extinsă și cred că este de datoria noastră să contribuim cu toții la întărirea alianței și a securității euroatlantice.
Po Ukrainie byliśmy ostatnio świadkami próby porwania proeuropejskiej sprawy Republiki Mołdawii. Mamy obowiązek wspierać Kiszyniów i chcemy móc wspólnie przyczynić się do tych wysiłków. Podsumowując, Rumunia jest krajem bezpiecznym, a jej bezpieczeństwo jest wspierane przez gwarancję NATO, krajem z możliwościami dalszego rozwoju gospodarczego i społecznego.
Vă mulțumesc, domnule secretar general, încă o dată pentru sprijinul. Și vă asigur că România va rămâne
W obliczu wszystkich takich zagrożeń NATO wzmocniło się i rozszerzyło i wierzę, że naszym wspólnym obowiązkiem jest przyczynianie się do wzmacniania sojuszu i bezpieczeństwa euroatlantyckiego. Panie sekretarzu, jeszcze raz dziękuję za wsparcie i zapewniam, że Rumunia zawsze będzie niezachwianym sojusznikiem w NATO. Dziękuję.